Opolskie dla rodziny. Pojawia się czołówka. Widzimy budynek Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu oraz gabinety, sale i inkubatory. Opieka nad kobietą i dzieckiem w zdrowiu i chorobie to główna misja Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu. W tym celu placówka realizuje program finansowany z funduszy unijnych, dzięki któremu możesz bezpłatnie wykonać badania Twojego dziecka do drugiego roku życia, ocenić jego rozwój, a także skorzystać z poradnictwa specjalistycznego. Kliniczne Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu znajduje się w ścisłej czołówce placówek medycznych w Polsce, które świadczą opiekę prenatalną, okołoporodową oraz ginekologiczną. Pojawia się plansza z tytułem Skale rozwoju dziecka. Wywiad z psychologiem panią Wiktorią Kubiec.
Oceniając rozwój małych dzieci w naszym szpitalu, korzystamy z różnych narzędzi. Gdy obserwujemy zachowanie małych dzieci do drugiego miesiąca życia, korzystamy ze skali Brazeltona, a gdy myślimy o rozwoju starszych dzieci, to korzystamy ze skal oceniających rozwój w perspektywie ogólnorozwojowej.
Pojawia się infografika z napisami Skala Brazeltona, Skala rozwoju Bayley cztery. Wywiad z położną panią Marzeną Domańską.
Badanie Brazeltona składa się z trzech części. Pierwsza część to jest ochrona snu, pokazanie rodzicom, jak dziecko sobie radzi z ochroną snu, jak odcina się od niechcianych bodźców. Druga część to są interakcje społeczne i badamy odruchy pierwotne, których na co dzień rodzice nie obserwują. Jedyny odruch, który obserwują na co dzień, to jest odruch taki, który dzieciątko prezentuje w sytuacji stresowej dla niego. Jest to taka skala, która przynosi bardzo dużo radości i satysfakcji rodzicom, ponieważ skupia się on na mocnych stronach dziecka, to co dziecko potrafi, jakie ma kompetencje, jak wchodzi w interakcję z rodzicem, jak wchodzi w interakcję ze mną, jak reaguje na dzwonek, jak kieruje wzrok w kierunku dźwięku. I jest to takie badanie, które naprawdę daje rodzicom bardzo dużo satysfakcji, są bardzo wzruszeni tym badaniem i zawsze po prostu widzę ich uśmiech na ich twarzach i radość.
Wywiad z psychologiem panią Wiktorią Kubiec.
Taką najnowszą skalą, z której korzystamy, jest skala Bayley w wersji czwartej, która została sprowadzona ze Stanów Zjednoczonych i posiada kilka części, które budują nam rozumienie zachowania i rozwoju dziecka w takiej perspektywie ogólnorozwojowej, dzięki czemu możemy odpowiedzieć na bardzo wiele pytań, które rodzice nam stawiają. Skala Bayley jest oparta o standard międzynarodowy, jest uznana za złoty standard oceny rozwoju małego dziecka, dzięki czemu wprowadzamy również nową jakość, ponieważ jesteśmy w tej chwili jedynym ośrodkiem w Polsce, który korzysta z najnowszej czwartej wersji skali, a to też jest możliwe dzięki temu, że personel szkolił się w Cambridge. Prowadząc badanie z użyciem skali Bayley, wykorzystujemy zabawki, które wiele dzieci świetnie zna. Są to kaczuszki, grzechotki czy chociażby klocki. Oceniamy rozwój ruchowy dziecka w zakresie motoryki dużej, czyli takich umiejętności jak na przykład siadanie, chodzenie czy raczkowanie, i motoryki małej, czyli tego wszystkiego, co jest związane ze sprawnością manualną w obszarze dłoni. Poza tym oceniamy rozwój w zakresie komunikacji z otoczeniem i tutaj przyglądamy się temu, jak dziecko rozumie komunikaty, które dorośli do niego kierują, jak rozumie kontekst sytuacyjny i na niego reaguje, oraz oceniamy produkcję mowy, czyli ilość słów, które dziecko wypowiada i adekwatność tej komunikacji do sytuacji. Dodatkowo oceniamy kompetencje w sferze poznawczej, czyli w, w zakresie rozumienia przestrzeni, świata i sytuacji, w której dziecko się znajduje, rozwiązywania zadań, które wymagają wejścia w interakcję, w pewną relację z diagnostą, a samo badanie odbywa się na kolanach rodzica, dzięki czemu dziecko czuje się bardzo bezpiecznie i może wykorzystać pełny potencjał, by przedstawić nam swoje umiejętności. Ostatnią częścią badania jest ocena zachowania dziecka w perspektywie zachowań adaptacyjnych, czyli takich, które pozwalają dziecku dostosować się do zmieniającego się środowiska, pomóc w regulacji emocji, w radzeniu sobie ze stresem i z wyzwaniami dnia codziennego.
Wywiad z dyrektorem Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu Małgorzatą Sobel.
Profesjonalna opieka nad kobietą i dzieckiem w zdrowiu i chorobie to misja Klinicznego Centrum. Dzięki funduszom unijnym misję realizujemy w sposób kompleksowy. Zapraszamy mieszkańców województwa opolskiego wpisujących się w projekt realizowany przez Kliniczne Centrum do skorzystania z bezpłatnych świadczeń. Małgorzata Sobel, dyrektor Klinicznego Centrum.
Wywiad z marszałkiem województwa opolskiego Andrzejem Bułą.
Serdecznie zapraszamy nasze mamy i przyszłe mamy województwa opolskiego do skorzystania z bezpłatnych porad, z bezpłatnych badań. Dla tych, którzy są w trakcie rodzicielstwa, dla pań i mam, które chcą podjąć się rodzicielstwa. Mamy pieniądze finansowane z Unii Europejskiej dla Was i dla Waszych dzieci do drugiego roku życia. Serdecznie zapraszam i proszę, skorzystajcie z tego.
Na planszy pojawia się logo Opolskie dla rodziny. Na planszy pojawiają się logotypy unijne oraz logotyp Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu, Województwa Opolskiego i Centrum Medycznego Femina.